Let's go!
No to let's go. Żaneta, miło, miło mi, to ja się przywitam, bo my się dziś poznaliśmy ogólnie.
Cześć, Radek. Tak jest.
I dzisiaj lecimy po prostu na żywioł i będziemy razem nagrywać materiał.
Tak jest. A jesteśmy na kanale R P M Moto. Zapraszamy.
To ścigacze kontra nakedy. Dzisiaj mamy taki tytuł. Dlaczego mężczyźni kupują sporty, a kobiety siadają na nakedy?
Tak. A ja się w ogóle z tym nie zgadzam. Ja bym powiedział, że kobiety wybierają jednak te ścigacze dość często. Ale dobra, dobra, to jest temat, dopiero otwieramy to, to jako księgę, więc nie ma co tutaj sztywnych, sztywnych tych, nie wiem, sztywnych ram ustalać.
Ram, no. <laughs>
Otwieramy temat. Dlaczego tak jest?
Bo to jest ten...
Bo ty masz nakeda, nie?
Bo to jest... Ja mam nakeda, a ty masz...
No na razie nic. Miałem nakeda.
Okej.
Czy jestem...
Zobaczymy, rozwijemy te wątpliwości. <laughs> E, podzieliliśmy sobie ten odcinek na parę sekcji, tak żeby wam było łatwo przyswoić e, to, co my chcemy powiedzieć, a nam, żeby łatwo było opowiadać i żeby nie było chaosu.
Tak jest. Otworzyć trochę temat, zobaczyć, co wy o tym myślicie i zobaczmy, dl- dlaczego ludzie wybierają jakieś motocykle albo jakiś rodzaj motocykla.
Lecimy.
Tak?
Jaki styl?
Jaki styl, czego chcecie.
To na grupach często pojawiają się pytania, co kupić? I dlaczego tak często odpowiedzią jest dawaj na sporta i dawaj na Giggsa.
Hmm. No, trzeba uważać, z kogo słuchamy.
<laughs>
Nie? Z tym, to jest tak z wyborem też różnych akcesoriów. Tu, to nie tylko w motocyklizmie, ale ludzie będą polecać to, co zazwyczaj mają sami. Mało jest takiej obiektywnej, obiektywnej po prostu rady.
To racja. Ja myślę, że też ścigacze są bardzo dostępne, jeżeli o to chodzi.
Hmm?
Dostępne cenowo i po prostu dobrze wyglądają za tą cenę, jaką za nie płacimy. Nie muszą być też super nowe, bo też stare sprzęty, ja sama mam e, starego G S X R-a, on jest chyba z dwa tysiące trzeciego roku i on naprawdę wygląda dobrze.
To są ładne rzeczy, bo powiem, teraz jak obserwuję te motocykle, to one naprawdę coraz wszystkie zbliżają się, że wyglądają dość podobnie.
Tak.
I te światła LEDowe i to wszystko, a te poprzednie miały jeszcze taką duszę, nie? Takie, takie, takie coś, że, że to grało. I faktycznie one są ładne po prostu. No i, ale to, co powiedziałaś na początku, czy face, że faceci kupują ścigacze.
Są ładne.
Ja myślę, że tu chodzi o prędkość, nie? Że ta prędkość i chęć poznania tego, co się dzieje na tym motocyklu, to to jest to, co...
I rozwinie. To zrobimy teraz Wam taki krótki test. Może wrzucimy trzy bardzo standardowe, że tak powiem, motocykle w swojej klasie, takie, o których...
Tak. Jakieś takie, no, które przyszły nam pierwsze na myśl, nie? Coś takiego.
Dokładnie, dokładnie. Wrzucimy Wam Sporta, wrzucimy Wam e, Nakeda i wrzucimy Wam A T V i zobaczymy, co sobie wybierzecie. Myślisz sport, jaki motocykl przychodzi Ci najpierw do głowy?
Suzuki G S X R sześćset, no bo to, to jako pierwszy, tak?
Okej, dobra. sześćset, tak.
Tak.
To i tak myślę, że to jest szaleństwo, ale dobra, ja jestem ostrożnym człowiekiem.
To ja teraz Nakeda. Dla mnie, jeżeli myślę o Nakedzie, to od razu mi się M T e, przed oczami e, pokazuje. M T zero siedem. To teraz tobie zostawiam A D V.
Mhm. Myślę, że tak. A D V to Honda C B pięćset X.
Okej.
Tak.
Czyli mamy G S X R, M T i Honda C B pięćset X. Piszcie w komentarzach, który motocykl jako pierwszy przychodzi Wam do głowy z tych trzech. I zobaczymy. Zobaczymy, jak to wyjdzie, jaka, jaki podział płci będzie na te motocykle.
Zobaczymy. O, tak, tak, tak. Czy w ogóle ktoś w ogóle pomyślał o tych samych, nie? Bo to pewnie zacznie się jazda, że e, co to jest? A, dobra, nieważne.
No, to, to zobaczymy, zobaczymy, jaki pierwszy motocykl przychodzi e, do głowy, jak myślimy sobie sport, nie? To jest też ciekawe, ja myślę, że to też ciekawe byłoby w związku, nie? Jak ludzie się łączą jako motocykliści, kobieta i mężczyzna i zrobić sobie, zróbcie sobie taki test e, w relacji, nie?
No.
Jak jeździcie na motocyklu, usiądźcie sobie i sport na trzy cztery i mówcie, co wam przychodzi do głowy. Tak. To będzie ciekawe teraz.
Chociaż jak teraz myślę, to bym wziął Ninja.
Ninja?
Albo jak byłem mały, to mi się podobała ta nazwa.
Ninja.
Ninja.
To wszystko, to mówi coś samo za siebie.
Masakra. I kolor zielony.
To prawda.
Jesteś.
Stereotypy na temat motocyklistów i motocyklistek, bo ich krąży dużo w naszym świecie, więc myślę, że będziemy się teraz nimi wymieniać i takie, jakie nam przychodzą do głowy i będziemy sobie zderzać po prostu opinie na ten temat.
Mhm. Tak.
To, to zacznij.
I ja podkreślam, że to jest tylko stereotyp, że kobiety boją się mocy.
Kobiety boją się mocy. Myślę, że kobiety mogą być troszkę bardziej, nie chcę tutaj urazić, ale rozważne niż mężczyźni. Ja na przykład zaczynałam od sto dwudziestki piątki i powiem szczerze, że to była bardzo dobra decyzja, ponieważ nauczyłam się kontrolowania tej mocy powolutku, bo sto dwudziestka piątka, sześćsetka, ale na A dwa i potem dopiero motocykle, które mają pełną moc.
Całe szczęście. Mhm.
Znaczy pełną moc chodzi o to, że możesz nimi jeździć mając kategorię A, czyli tą pełną, pełną kategorię.
Tak. Tak, tak, tak. Pełnoprawne, tak jakby można powiedzieć.
Tak, tak, tak. I tutaj ja myślę, że jeżeli chodzi o ten stereotyp, to on może się gdzieś odbijać właśnie o tą taką rozważność, że kobiety chciałyby zacząć od mniejszej mocy, żeby mieć nad tym motocyklem panowanie, a nie żeby motocykl miał panowanie nad nimi. Tak mi się, tak mi się wydaje.
Nic dodać, nic ująć. Bardzo ładne.
No dobra, kobiety boją się mocy, a faceci e, lubią prędkość i lans. Co myślisz o, na temat tego stereotypu?
Trochę tak, ale trochę też nie. Myślę, że to bardzo, bardzo ogromny wpływ ma charakter. Bo ja miałem Nakeda, miałem Adventure'a, a teraz nie mam nic, a marzy mi się supermoto.
Okej.
Ale wiem, jak przez ten czas się też zmieniałem. Na przykład powiem na swoim przykładzie, tak jakby będzie naj, najbardziej, naj, najlepszy.
Najlepszy przykład to ten na sobie.
I faktycznie jak ktoś chce takiego adventure'a, to ma jakiś taki tryb przygody, że on będzie zwiedzać, o, o cały świat objedzie. I coś tam, i coś tam. Naked, no to motor, nie? Chcę mieć mo mo motocykl, znaczy się. I chcę mieć, pojeździć i tak dalej. Supermoto? Nie wiem. Ja zobaczyłem po prostu i mówię, wow, chcę to mieć. Więc tu jest na przykład taki ten lan, że taki, i też to jest fajny do gubienia, No a na przykład te ścigacze, no też bym chciał mieć, nie? Ja bym chciał mieć każdy.
No, trochę tak jest, że jak sobie myślimy o garażu z motocyklami, to nie widzimy tam jednego motocykla.
<laughs> No.
Raczej, zazwyczaj.
Raczej, no.
Ja też przez ten rok, dzięki temu, że mogłam sobie testować różne motocykle, myślę, że na tym nie poprzestanę, bo to było super, to już naprawdę wiem, że nie ma jedno, możecie, możecie się kłócić w komentarzach, ale według mnie nie ma jednego turbo uniwersalnego motocykla.
Mhm. Tak jest.
Nie wiem, musiałby mieć rozbierane ym, owiewki, w sensie jakby ten motocykl musiałby być motocyklem chyba z Lego, żeby można <laughs> było sobie go, wiesz, układać tak jak chcesz.
Mhm. No, może tak być, no.
Tak mi się przynajmniej wydaje.
Dokładnie, bo, bo w sumie może być, może nam się marzyć jakiś motocykl. Tak jak mi ta Ninja na przykład.
Tak.
A wezmę, ktoś przyjedzie Ninją, usiądę na nią i powiem,
A to nie to.
że to nie jest to. Że jak ja tu mam na tym je-, nie da się. I tu nam wszystko przekreśla. Nie ma uniwersalnego. Słuszna uwaga. Dobra, kolejny stereotyp.
Dobra, teraz ty, no dawaj, rzucaj na mnie.
Kolejny stereotyp. Mm, wygląd ponad wygodą.
Okej. Może się to trochę zgadzać i powiem szczerze, że to też trochę przypisuję sobie, ponieważ moja M T zero trzy była kupiona totalnie, totalnie ym, wygodą sercem, a nie rozumem, dlatego szybko niestety wyszły różne, różne niefajne rzeczy z nią, typu na przykład, że chłodnica była tam pogięta i ja chciałam jechać nad morze, okazało się, że nie mogę, muszę ją wziąć. No ale ja ją kupiłam naprawdę wyglądem. Podobało mi się, bo to jest motocykl, który nie jest nowy, bo to jest motocykl z dwa tysiące szóstego albo ósmego roku, już, już mi się miesza.
Ale zobaczyłaś i mówisz, pakuj.
Zobaczyłam, że jest, wiesz, czerwony bak, yy, oklejone, yy, oklejone miała w środku, jak one się nazywają, wiesz, jak masz oponę i <laughs> wspomniałam felgi, tak.
Felgi.
Felgi oklejone, wiesz, Yamaha, i to mnie urzekło. I w ogóle każdy, kto ją widzi, mówi, niemożliwe, że ten motocykl ma tyle lat.
Tak? Tak wygląda.
Yy, tak, tak wygląda, ale, ale to był wygląd ponad, nie wiem, czy ponad wygodę, bo to jest wygodny motocykl, tak?
Nie.
Bo było wygląd ponad wygodę.
Okej.
Jest, jest wygodna, ale ym, no, wygląd ponad rozum to było trochę.
Tym, czym wtedy się kierowałaś, to było po prostu piękne.
No ja poszłam po prostu totalnie, Jezu, jaka ona śliczna, ja muszę, wiecie, krótka, fajna, lekka, no i poszło.
Muszę to mieć. <laughs> Ale mój kolega teraz też kupił takiego K T M-a czarno-różowego. Ja nie wiem, jak, jak, jak to się...
Przemalowuję, tak? Czy...
Nie! Właśnie dokupił różową końcówkę wydechu, czy coś takiego.
Mhm.
I mówię, czy fajnie to wygląda? Nie mówię nie, ale w życiu go nie podejrzewał. No ale mniejsza.
Ciekawe, ciekawe. K T M-a różowego.
Duke'a, no.
To już w ogóle hit, ale to nie jest oryginalny motocykl.
Nie, nie, ktoś już takiego zrobił.
No właśnie, to by było dziwne.
I on tak znalazł, pojechał zobaczyć, gdzieś tam na necie widział, mówi, o, ciekawe, pojechał zobaczyć i przyjechał nim. Ja mówię, what? No dobra.
To trzeba zdjąć naklejki, żeby się pomarańczowe pokazało. <laughs> Bo to już mi się kojarzy. K- T M, patrzę, kolor, pomarańcz, nie? To tak, totalnie.
Tak, czarny z pomarańczowym, koniec, nie? Trochę białego.
Totalnie. Dobrze. To ja tak, może ostatni stereotyp, tak na szybko, chociaż już trochę to rozwiewaliśmy, ale właśnie dziewczyna naked, chłopak ścigacz.
Mhm. Hmm.
Mm, nie, to ja, ja myślę, że totalnie to jest stereotyp.
Nie tak.
Że znam dużo kobiet, które właśnie skóra, sport, jeszcze ten warkocz taki <laughs> sportowy i mają po prostu ścigacze.
Mhm.
I to fajnie wygląda. No, trzeba uznać, że to jest też takie mega seksowne, więc to już po prostu robi robotę. A faceci, myślę, no nakedy to też są dość mocno sportowe, więc tam dalej chyba chodzi o tą prędkość, nie? Że te, te nakedy czasami są bardzo agresywne, jak na przykład właśnie taki K T M tysiąc dwieście dziewięćdziesiąt, to jest kosmiczna, kosmiczna rzecz, nie?
To prawda. O, to prawda. Tak, to jest wariat. <laughs> Totalny.
Więc takie rzeczy się dzieją.
Ja myślę, że też jeżeli chodzi o ten wybór, że kobiety wybierają nakedy często e, i ponoć częściej niż ścigacze, to też chodzi o to, że nakedy są po prostu lżejsze często i często łatwiej jest nogami dostać do ziemi.
O tak.
Na nakedach one jednak mają mniej tych owiewek, już nie mają tyle te ścigacze owiewek, te nowe, co kiedyś te starsze, bo kiedyś te starsze to ważyły tam, no na przykład mój waży dwieście osiemdziesiąt kilo.
Tak. Mhm.
To jest bardzo <laughs> dużo, naprawdę tyle waży. I jest przeogromny, i jest sześćsetką, a teraz te sześćsetki są takie malutkie. Ale mimo wszystko nakedy, e, no golasy, tak, z, z definicji mają mniej tych owiewek, mniej tego plastiku i po prostu może mniej wyglądają przerażająco.
Tak. Tak jest. Mhm.
Często ja na przykład też, zanim kupiłam M T zero trzy, yy, zastanawiałam się nad Kawasaki E R sześć N, tak mi się wydaje, to też jest taki yy, naked.
Mhm.
Też ma podobną ilość mocy, też jest leciutki, malutki i taki, wiesz, zwinny do manewrowania.
No albo faceci wybierają sporta, bo patrzą na zdjęcie na Instagramie, jak tam gościu śmiga sobie tym, kupują, przejadą pięćdziesiąt kilometrów i potem ho, Halina! Boli, no nie ma wygodnie.
Nie ma tripów wtedy, nie? To są tylko szybkie, szybkie objazdy wokół komina <laughs> i powrót.
Nie ma tripów, tak. A no tak, taka medytacja trochę, nie? Na pół, pół godziny przejechać się, pi, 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 wyczyścić, przewietrzyć głowę i wracać do domu.
Ale też nie możemy ym, definiować każdego sporta, bo ja wiem, że są sporty, którym się jednak, którymi się jednak jeździ ponoć wygodnie. Nie wiem, nie jeździłam, ciężko mi powiedzieć.
Mm. Sport touring, takie.
Ale to już chyba nie jest taki typowy, nie? To, to już się wtedy robi taka pomiędzy kategoria, ale że są typowe sporty albo po prostu ludzie mają wtedy jakieś te kręgosłupy ze stali, <laughs> którymi, którymi się jeździ wygodniej.
Nie, no, no to nie. Ze stali, no. Albo nie chcą się przyznać.
Albo nie chcą się przyznać, po prostu wsiadają, wsiadają w Krakowie, wysiadają w Gdańsku i mówią, że było ogólnie zajebiście.
To już, no, do tego, że boli. Tak. Wszystko jest okej.
Tak, było fajnie, nie?
<laughs>
Chciałbyś coś jeszcze dorzucić z tych stereotypów albo z przykładów życia? Coś ci przychodzi jeszcze do głowy?
Myślę, że właśnie tak za-, zaobserwowałem, że spora część klientów, a nawet pokuszę się o stwierdzenie, że wszyscy, którzy zazwyczaj przyjeżdżają do, do sklepu, To przyjeżdżałem na takim motocyklu, że jak patrzysz na tą osobę, to ten motocykl do niej pasuje.
Mhm.
Jakoś jest tak, że, że jest tak trochę. I, I to, co też mówiłem właśnie o tym, że ten charakter powoduje, że coś wybieramy.
Mhm.
Ja na przykład jak miałem tego Adventure'a, bardzo szybko go się pozbyłem, ale przez to, że go rozwaliłem.
Nie czułeś takiej jedności z motocyklem. A o.
Ale Royal Enfield Himalayan czterysta pięćdziesiąt.
A jakiego miałeś Adventure'a? Radek teraz szuka zdjęcia Royala, ponieważ ja nie wiem, jak ten motocykl wygląda i chce mi pokazać, yy, dlaczego właśnie to nie był ten jedyny, a wy w tym momencie macie trzy sekundy na wciśnięcie suba i łapkę w górę.
Nie no, fajny był. To jest taki adventure, to jest, to jest Himalayan.
To miałeś? Ale niespotykany motocykl bardzo.
Tak, no bardzo jakoś mi się spodobał na zdjęciach i tak dalej, ale powiem szczerze, że jakoś nie czułem tej koneksji i to, że go rozwaliłem, to miałem takie...
Mhm.
No nie płakałem jakoś na maksa.
Okej.
Miałem takie, że nie było tego, tego. Teraz wiesz, te supermoto i to, to się dzieje, więc jakoś wybieramy.
To jest twój styl. A supermoto stoi na y, salonie.
Ja, ja je biorę, nie?
<laughs> Ja też weszłam y, ostatnio i mówię, o, to kogo taki hipek ładny mogłabym mieć w garażu takiego.
<laughs> Ja, ja to biorę, nie? Ja tu będę...
Fajny, tylko to jest świr trochę.
Tak.
No, ale coś w tym kierunku, tak? Tak byś się kierował, okej.
Tak, tak, tak. Fajne jest. No właśnie to jest to. Przewietrzyć głowę, wyjechać na miasto, wjechać wszędzie, bo to jest dość wysokie.
Tak.
Na tor też można śmignąć, można się ubrać w skórę i się nie wygląda źle, a lubię skórę.
Wysokie, kró- krótkie, lekkie, ładne.
Tak. Piękne.
Taki wariat, no jest prawda.
Więc tak, dajcie znać, co myślicie.
Jeden z... Co myślicie o, o supermoto?
Super mociaka.
Albo może macie supermoto i chcecie Radkowi jakieś polecić. Chyba, ale myślę, że Radek już <laughs> wie, wiesz już co.
O, ja wiem, Ducati.
A, okej, no dobra.
<laughs>
Ale może mu coś polecicie, weźcie coś, no, powiedzcie.
Tak, może wiem. Kiedyś chciałem Yamaha X T sześćset sześćdziesiąt, tylko to nie jest typowy supermoto, on jest taki ogromny, ale znowu taki idiotoodporny silnik, bo Yamaha...
Mhm.
Ach, za dużo tego.
Zobaczysz, zobaczysz, nie? Jest trochę tych motocykli, przetestujesz, dokładnie.
W przyszłym roku mamy czas, mamy czas.
To teraz pokażemy Wam, jakie są nasze spojrzenia na, na wybór, znaczy przy wyborze motocykla, co, na co patrzymy i zobaczymy, czy się różnimy, czy nasze spojrzenia gdzieś się spotykają, zobaczymy.
Tak. Zobaczymy.
Będziemy mówić, czy coś jest dla nas ważne, średnio ważne, albo w ogóle to olewamy i to nie jest na, dla nas istotne. Więc zaczynamy od wyglądu. Dla Ciebie jest ważny wygląd przy wyborze motocykla?
No ważny troszkę. Tak troszkę ważny.
Ważny. Dobra, a może sobie zrobimy skalę, nie? jeden na pięć. Od jeden to jest takie, że jakby wytrąbione, nie interesuje mnie to, a piątka jest takie, że bez tego, jeżeli tego nie będzie, to motocykl nie ląduje w moim garażu.
Ojej.
To wygląd.
Trzy.
Okej, to trzy! Też muszę dać trzy.
Serio? Myślałem, że będzie piona.
No, ale to potem się dowiesz dlaczego. Nie, to ja, bo ja nie jestem, no, no nie, to nie tak jest. Pozycja za kierownicą.
Cztery. A cztery, czym wyżej, tym bardziej ważne?
No, ja... Yy, tak, tak. No jeden to jest takie, że jakby wytrąbione, jak będzie słaba, to, to ten, a pięć to takie jakby jak będzie mi się źle siedziało, to nie ma opcji, że kupię.
Okej. Dobra, dobra. Dobra. Cztery.
Czyli musi ci być bardzo, no cztery. Ej, wiesz, że ja też myślę, że cztery. No, cztery, ale takie cztery i pół, nie? Zależy, co będę chciała robić tym motocyklem, bo jak to ma być taki motocykl do tras dalekich, no to takie cztery i pół.
Dobra.
Ale jak to będzie takie moto, którym tylko sobie mam po Katowicach pojeździć, no to może być trzy, nie?
Tak. No właśnie. Trochę się, to ja nawet właśnie dwa.
No dobra.
Jak tak supermoto, które chcę, jak będzie się źle siedzieć, dwójka. Ja tu muszę iść na pół godziny pojeździć.
Okej.
To wszystko.
Dobra.
Ale jak mam trasy, to cztery, pięć, nie?
Dalej, no tak myślę, że tak będzie. A moc? Jak bardzo dla ciebie istotna moc?
Nie jest.
Moment chyba bardziej, nie? Jak supermoto, to moment będzie dla ciebie bardziej istotny niż moc.
Mm. Mm.
Nie jest.
Ładnie wygląda.
Okej.
<laughs> To mi wystarczy.
No dobrze, dobrze. Dla mnie też moc nie jest istotna. Ja, dla mnie moc to jest takie trzy.
Tak. Nie, ja myślę, że to też trzeba gdzieś wyczuć i te litry, każdy dąży do tego litra, litra i to no, fajnie mieć ten zapas zawsze, bo nie trzeba wykorzystywać pełnej mocy, ale nie uważam, że to jest jakieś najważniejsze dla mnie w życiu, żeby posiadać litra. Nie?
Ja trzy, dlatego że jedynki bym nie dała, bo potrzebuję trochę mocy. Właśnie mówisz o tym wykorzystaniu i tym, że człowiek się czuje też trochę czasami bardziej bezpiecznie, jak ma więcej tej mocy, e, bo jednak em, czasami trzeba kogoś wyprzedzić, coś zrobić i jak masz mało mocy, musisz się zastanowić. To ja też biorę też z tego przykładu, że jeżdżę tą sto dwudziestką piątką i uważam, że tak dalej jeżdżę giękiem.
Mhm.
E, uważam, że e, on jest czasami bardziej... Więcej musisz rozkminiać, jak nim jedziesz, niż tym motocyklem większym, bo zanim coś wyprzedzisz, to musisz się zastanowić, czy masz na to czas, czy to jest bezpieczne.
I to jest sto dwadzieścia pięć, ja czterysta pięćdziesiąt miałem ten sam problem, nie?
Wiesz, to jest... Też się zastanawiałeś.
Też nie było tego takiego szwungu, który dostajesz i mijasz sobie, nie?
Mhm. Nie byłeś pewny.
Więc faktycznie na to trzeba zwrócić uwagę.
Właśnie, więc, więc takie trzy, nie? Jakby nie jest najważniejsze, bo nie trzeba mieć tych sto pięćdziesiąt koni, których nie wykorzystasz na drodze, ale fajnie też coś mieć, żeby czuć się pewnie, nie?
Mm? Tak jest.
A jak jest z wagą motocykla?
Mm. Nie no, uważam, że... O.
Bardzo jest istotna i...
Uważam, że to zależy.
Okej.
Nie, myślę, że czym lżej, tym lepiej.
Mhm.
No, ale za ciężki no nie może być, nie? Jakby to miał być taki, wiesz, adventure jakiś ogromny, jakaś Afryka, to ja bym się bał tym w teren wjechać, nie?
Mhm. Bo tysiąc trzysta G S
Nie ma szans, nie? Jakby nie wyobrażam... Ja to mówię z własnej perspektywy, ale nie wyobrażam sobie w tym wjechać w teren, niech mi to lutnie, niech to mnie przygniecie, po hopie, nie? Nie ma szans.
to jeden, trzy czy pięć? <laughs> Bo już tak...
jeden, trzy, trzy, pięć, waga, jaka jest istotna?
Nie, już tak może być jeden.
Trzy.
Też bym powiedziała trzy. Czy, czy, <laughs> czy bym powiedziała, czy to jest istotne, czy bym powiedziała.
No, trzy.
No i ostatnie cię zapytam. Ma warczeć czy nie, jak z tym dźwiękiem?
Głośność?
No. Ma się drzeć.
Hmm. Hmm. Kiedyś myślałem, że to jest mega super.
A supermoto...
I to fajne jest, jak się jest gdzieś obok i na chwilę, ale jak jechałem z takim Akrapowiczem z przelotem przez dwie godziny, nie miałem zatyczek, to naprawdę miałem dość. I to właśnie było też to jest to samo, jak będziemy wykorzystywać motocykl. Uważam, że jeśli o głośność, czy ma być głośny, czy ma tak efektywnie robić wrzum, to mam takie <laughs> dwa.
Czy ma się drzeć, no. Okej.
Ma ładnie brzmieć, ale nie drzeć się.
Kurczę, to y, ja bym powiedziała, że cztery. Y, ale to, bo to nie, nie idzie ta skala, wiecie, że jeden to jest, że ma nic nie, że ma być w ogóle cichy i nic ma nie być słychać, a pięć to jest, że się właśnie drze full przelot i nie wiadomo co.
Tak, tak, tak. Okej.
Jakby chodzi o to, że mi się podoba, jak motocykl ładnie chodzi.
Okej.
Teraz jest problem trochę, uważam, z tymi nowymi motocyklami, bo one słabo brzmią. Słabo brzmią na seryjnych wydechach, nie generalizuję, ale większość.
No.
Niestety na wydechach przerobionych też już nie brzmią tak jak kiedyś brzmiały motocykle, dlatego tak cenię tego G S X R, co tam siedzi w garażu, bo to jest taka rasowa sześćset i ona po prostu dobrze brzmi na oryginale, aż się zapowietrzyłam, ale powiem, że powiem, że cztery, bo bardzo mi się to podoba, nie?
Okej.
Bo to jak podjeżdżasz tym motocyklem, o, taki lanstro, ale podjeżdżasz tym motocyklem, ładnie wyglądasz, a do tego on jeszcze ładnie brzmi. Nie mówię o darciu, bo ja na przykład nie lubię motocykli, które są bardzo, bardzo głośne, ale jak coś ładnie brzmi, to zawieszę oko, nawet jak nie jest taki ładny mm, wizualnie, ale dobrze brzmi po prostu.
Dobra, to jest, jak już tak rozwinęłaś ten temat, to jeśli, jeśli ma ładnie brzmieć, a nie koniecznie chodzi o, że ryczeć, tylko że ogólnie dźwięk jak jest istotny, to myślę, że to bym nawet piątkę walnął.
<laughs> Patrz, jak weszłam głęboko w ten temat. Mm.
No, mam takie coś, że chyba piątkę.
A to mogę cię teraz podsumować. Będziesz miał motocykl, który nie będzie wygodny.
Będzie.
Nie powiedziałeś, że wygoda to jest dwa dla supermoto, więc czekaj, jak to było?
A, a. <laughs>
Aha, że będzie, będzie ładny, <laughs> ale nie będzie wygodny. Eee, nie będzie szybki, ale będzie dobrze brzmiał. <laughs> Tak cię podsumowałam. Tak będzie. No to czekam w ogóle. A planujesz w tym sezonie kupić, czy na przyszłe?
Na przyszły.
Na wiosnę będziesz kupował?
Chyba tak. Teraz już zima to.
No ale zimę są tańsze. Podobno.
No właśnie, może to jest stereotyp, zobaczymy.
<laughs> Może to jest stereotyp, zobaczymy.
Dajcie znać, czy sprzedajecie taniej.
<laughs> Tak.
No i co myślisz, jak te podziały działają? Czy one w ogóle mają sens? Czy to, wiesz, coś jest dla kogoś, kobiety powinny te, a to te?
Co myślisz o tym?
Ja myślę, że nie ma czegoś takiego, że dany motocykl jest przypisany do płci. Że to po prostu chodzi o to, że nie ma złych maszyn, tylko są po prostu źle dobrane.
Mhm.
Źle dobrane do stylu jazdy, do tego, co tak naprawdę robimy, no bo nie każdy ma ochotę kupić motocykl po to, żeby jeździć nim wokół komina, bo są tacy, co w ogóle nie jeżdżą wokół komina, tylko każdy ich wyjazd to jest gdzieś wyjazd dalej, tak? A jest też na odwrót, są tacy, którzy nie chcą daleko wyjeżdżać, tylko ci, którzy chcą jeździć właśnie tak blisko i, i wtedy trzeba wybrać inny sprzęt, nie?
Mhm. Czyli trzeba dopasować do tego, do stylu życia.
Do stylu życia. Myślę, że to jest bardzo ważne i to jest też bardzo ważne dla Was, żeby pomyśleć, do czego będziecie chcieli wykorzystywać ten motocykl. Nie tylko, że on jest po prostu ładny i ma spoko cenę.
Jak Yamaha M T zero trzy z czerwonym bakiem.
Na przykład, którą, którą wsiadłam w Krakowie i dojechałam nią na Hel, to jakby tak to wyglądało. Yy, zrobiłam z niej uniwersalny motocykl, którym uważam, że poniekąd trochę jest, ale nie wiem, czy zrobiłabym to drugi <laughs> raz, szczerze.
Okej.
Yy,
No, człowiek uczy się na błędach, więc fajnie, że to... No teraz masz jakąś wiedzę, masz jakiś experience, który powoduje, że...
O, mój drogi, jak ja miałam experience po tym Helu, szesnaście godzin jechałam, ale to wam jeszcze kiedyś opowiem. Z, no tak, to, to, tak to wyglądało, to jest ciekawe, nie na ten odcinek, ale ogólnie przemyślany zakup. Myślę, że to jest, to jest coś, co mogę na pewno z tego wyciągnąć, więc to styl życia, jest, tak, styl życia, jaki prowadzicie, do czego wam ten motocykl potrzebny. Um, i to, żeby ten zakup był przemyślany, nie był impulsywny. Ja wiem, że ciężko <laughs> czasami, żeby to nie było impulsywne, ale jednak to musi być przemyślane, no bo to jest po prostu wasza kasa, nie? I czemu ją wyrzucać w błoto?
No i nie dać się też takiej społecznej presji, że nie wiem, y, zaczynasz dopiero jeździć i cały czas mam w głowie takiego klienta, któremu dobieraliśmy kask.
Tak.
Młody chłopak, dopiero zaczynał, więc przyszedł w ogóle, chciał dość drogi, sportowy, solidny kask.
Mhm.
I myślałem, że po prostu bo na początek, no początek drogi motocyklisty, no to musisz jak najbardziej na siebie uważać.
Mhm.
Jakby nie każdy o tym w ten sposób myśli. I mówię, a czym będziesz jeździć? On, no R jeden sobie takie znalazłem. A ja mówię, chłopaku. I jeszcze tam jakieś stare takie, wiesz, bez żadnych systemów, bez niczego. Ja mówię, amen. Nie? Jakby co to będzie? I nie dać tej takiej...
Pierwszy motocykl, tak?
Pre...
No, okej.
Tak, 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 totalnie. No jeszcze robił prawko. Więc jakby uczył się też jeździć podczas robienia prawa jazdy.
Mocno. Mhm.
No a tam raczej, jak wiemy, niekoniecznie uczą jeździć, a zdać egzamin. Więc nie dać się tej presji społecznej, że kupisz sobie, nie wiem, pięćsetkę, przyjdzie kolega, który już jeździ parę lat i powie, a czemu nie litra? Byś mógł od razu litra sobie kupić. Absurd.
No, ja też miałam taką presję społeczną. Ostatecznie jej nie uległam, bo ostatecznie postawiłam na Giena. Jestem bardzo szczęśliwa, bo jest nie, motocyklem niezawodnym, naprawdę nigdy mi nie zawiódł i, i kosztował mniej więcej tyle, ile kosztowały te sporty sto dwadzieścia pięć, które chciałam na początku kupić. I nie wiem, co nade mną czuwało, że ostatecznie na te rozklekotane motocykle nie przeznaczyłam swojego budżetu, tylko na Giena, ale czułam to, że naprawdę, bo jak myślałam o sobie jeżdżącej i o tym, jak ktoś zobaczy, że jeżdżę na moto, to mówię, podjadę takim motocyklem, co jest w ogóle starszy ode mnie i jak to będzie wyglądać? No raczej słabo.
A teraz to jest cool.
No a teraz to Gien, jakby ludzie...
Retro, vintage. Kiedyś by powiedzieli, że jesteś hipsterem.
No ale ludzie w ogóle nie kojarzą M T K, mojej Yamaszki, a mam ją już naprawdę długo, bo chyba z sześć lat, tylko Giena i, <laughs> i to jest zabawne, mnie wszyscy mnie z tym motocyklem kojarzą. Fajnie, ekstra. Yy, to nie powiedziałabym, że ta kolej rzeczy tak się potoczy, ale, ale uważam, że to był super, super wybór. I myślę, że też ciekawą taką e, rzeczą dla Was i coś, co może Wasze pieniądze po prostu chronić, Wasz portfel, to to, żeby brać taką osobę, która się zna bardziej niż Wy na motocykle.
Że potrafię obiektywnie na to spojrzeć, popatrzeć, przejechać się. Wie, o co zapytać.
To taka osoba trochę ze zgaszonymi emocjami, nie? Bo ty jesteś tym ogniem i mówisz, tak, biorę to.
Tak.
I jest druga osoba, którą wylałeś kubeł wody i ona stoi i mówi, o to jest źle, to jest źle, za to zapłacisz, tu będziesz musiał. Znaczy, nie zawsze tak jest, wiadomo, ale też może cię uchronić, nie? Zaoszczędzić ci sporo kasy po prostu.
Więc generalnie to zależy.
To zależy. <laughs> Najlepsza odpowiedź. I tak sobie myślę, że na koniec dnia to nie chodzi o to, kto ma więcej lansu, tylko kto ma więcej frajdy z jazdy.
Tak, fajnie, nieważne czym za bardzo. Ważne, że jeździsz, że daje ci to frajdę, że transportuje cię to do pracy albo po prostu z punktu A do B. I że się przy tym cieszysz.
Myślę, że tak, że kupujcie motocykl dla siebie, a nie dla kogoś i nie pod neta.
Tak.
<laughs> Nie pod foty na Instagrama.
Dokładnie. O, no łatwo, o no tak. Takie czasy, że łatwo się zakręcić.
Aczkolwiek jak sobie myślę, jak sobie tak myślę, to w sumie Giena to się bardzo dobrze fotografuje.
No ja...
<laughs> No.
To jest elegancki.
A możecie znaleźć taki motocykl, który będzie, wiecie, takim wyborem pomiędzy, nie? Będzie, będzie ładny, wystarczający yy, i jeszcze pod was. To jest taka, to jest taki idealny scenariusz, ale nie mówię, że yy, jest to złe, że kupicie motocykl, który nie jest pod was, bo przynajmniej się nauczycie, że on nie jest pod was.
Tak? Też zbierzesz jakiś experience. I to jest bardzo ważne.
Dokładnie tak.
Szczególnie w tym, że są rzeczy, które po prostu nie są dla każdego. Tak samo będzie z kaskiem, tak samo będzie z kurtką, tak samo będzie każdą rzeczą, że gdzieś tam będziemy musieli kupić, będziemy w tym jeździć, przejeździmy trochę i uznamy, ale mi w tym gorąco.
I powiem, że mm,
I wtedy idziesz do sklepu i mówisz sprzedawcy, miałem to, ale mi gorąco. On ci mówi, panie, to ja mam dla ciebie coś lepszego. Wtedy trzeba zbierać doświadczenie, szczególnie w tej branży, że no nikt ci nie sprawdzi, bo to Musisz być ty.
Myślę, myślę, że tak. To tak już dobra puenta na sam koniec. I dajcie znać w komentarzu, e, jaki był wasz pierwszy motocykl. Co wy mieliście jako pierwszy?
O tak.
Jestem bardzo ciekawy, nie? Czy poszliście e, od razu na hardcora? Motocykl miał dużo mocy, był ładny, szybki, piękny i super się wam jeździło i jest, was, jest z wami do teraz? Czy to był motocykl, którego wybraliście totalnie rozumem i, i stwierdziliście, że taki musi być, bo na takim się nauczę i na przykład jego już nie ma, jednak wymieniliście? Jestem bardzo ciekawa.
Tak, czy ego nad wami zapanowało, czy to wy zapanowaliście nad nim?
Dokładnie. I czy jesteście Team Naked czy Team Sport? A może Team, Team Adventure?
A może?
Jeżeli chcecie więcej takich rozmów, to dajcie znać w komentarzu. I co jeszcze?
Tak jest, dajcie lajka.
I suba.
Dajcie nam suba.
No, tak, żebranie o suby zawsze y, spoko. Więc dajcie nam znać, będzie nam przemiło, jeżeli zostawicie coś po sobie. A my co? Uciekamy oglądać, y, przeglądać motocykle, co by tam wybrać, nie? No bo w sumie tak, i to jeszcze raz zobaczymy.
Tak, zobaczymy jeszcze raz te supermoto, co tam jest. I wpadajcie do Dąbrowy Górniczej na Parkową dwadzieścia siedem.
Dokładnie tak, dzięki, bardzo miło było tutaj zagościć i ten pierwszy odcinek nagrać dla R P M.
Dzięki.
Dzięki, <laughs> dzięki również.
Na razie.
Pa.